Matka Świętych Polska. Żywoty świętych, błogosławionych, wielebnych, świątobliwych, pobożnych Polaków. Wszystkiego stanu i kondycyi każdego wieku od zakrzewionej w Polsce chrześcijańskiej wiary, osobliwą życia doskonałością słynących, z różnych autorów i pism, tak polskich, jak i cudzoziemskich, zebrane i spisane przez księdza Floriana Jaroszewicza. Dzień czwartego stycznia, żywot błogosławionego Kazimierza pierwszego, króla polskiego. Kazimierz, wnuk Bolesława Chrobrego, a syn Mieczysława drugiego, który był odrodny od wielkiego ojca swego, matkę miał Ryksę, Niemkę, córkę Ottona trzeciego cesarza, która go od dzieciństwa pobożnie wychowywała, dając mu tak do nauk, jak i do obyczajów nauczycieli wybornych. I ten to był pierwszy z monarchów polskich, o którym mamy wiadomość, że był w naukach także i językach łacińskim, niemieckim i francuskim ćwiczony. Lecz gdy go obumarł ojciec, a królowa Ryksa jako za życia męża króla, tak daleko bardziej po śmierci jego zmierziła się Polakom, którymi pogardzała. Przeto tak wielką ku niej wzięli nienawiść, że nie tylko jej rządów nie pozwolili, ale i Kazimierza jej syna, choć bezprawnie, dopuścić do nich i za króla mieć nie chcieli. Co widząc Ryksa, zmówiwszy się z swoimi Niemcami, których wielu miała na dworze i na urzędy gwałtem wsadzała, wziąwszy ze sobą syna, królewskie korony i wielkie skarby, ruszyła do Niemiec. Polskę zaś w opłakanym stanie bez króla, bez rządu zostawiła. A tak między Polakami zaszły domowe wojny, wspólne zdzierstwa i zabójstwa. Sprawiedliwość zupełnie upadła i cześć boska ustała. Narody przez Bolesława Chrobrego podbite odpadły i buntowały się przeciwko Polakom, którzy jako błędni rady sobie dać nie mogli. Tymczasem Ryksa królowa, aby syn jej Kazimierz nie próżnował, posłała go pod odmiennym nazwiskiem Karola do Paryża. A że sam był chciwy nauk, dwa lata tam go trzymała znacznym kosztem. Kazimierz zaś, rozumiejąc to dobrze, że nauki nie do tego się ściągają, aby co umieć, ale raczej aby według nich dobrze czynić, mocno się w tem ćwiczył, aby był umiejętny i cnotliwy. Słysząc jednak, że coraz bardziej nieszczęścia różne na Polskę padają i niezgoda żyjących bez rządcy i władzy Polaków ostatnią zgubę za sobą pociąga, z drugiej strony uważając, że gdyby się z czasem imię i kondycja jego, którą taił, ogłosiła w cudzych krajach, byłoby to z wielkim jego zawstydzeniem. Wzywając od Pana Boga rady, postanowił u siebie i honor królewskiego imienia i doczesne państwo porzucić, a Bogu samemu w utajeniu służyć dozgonnie. Z czym, gdy się matce swojej zwierzył, Widząc, że ona była wygnanką i syn nie miał żadnej nadziei do odzyskania dziedziczonego królestwa, pochwaliła jego zamysły. Zaczem udał się Kazimierz z Francyi do Włoch, gdzie znalazłszy świętego Romualda w owych czasach świątobliwością sławnego, jemu się zwierzył, czym był i czego szukał. Więc Romuald Święty pochwalił jego święte żądze, oblókł go w zakonne szaty i radził mu, aby jechał do Kluniaku, którym na ten czas kwitnęło ścisłe zachowanie reguły świętego Benedykta. A był klasztor bogato nadany od królów francuskich, że w nim wielka liczba zakonnych Panu Bogu we dnie i w nocy służyła, a przez mnogość osób było w nim przeorów dwunastu, a trzynasty opat. W tym tedy klasztorze Kazimierz, nazwawszy się Bolesławem, albo jak go krócej zwano Busławem, przyjęty był mile za zaleceniem świętego Romualda. Od nowicyjatu zaraz z miękkiego i pańskiego wychowania tak ciasny i ostry wiódł żywot, iż nigdy nie próżnował. Ile mu od modlitwy czasu zostawało, na ręcznej robocie ostatek trawił, prządu sieci wiązał, miski i łyżki drewniane robił, boso zawsze chodził, włosienicę z końskich włosów ciało swe pokrywał, zgoła we wszystkim umartwieniu się kochał. Aby zaś nadzieję i myśli o królestwie doczesnem od siebie odrzucił, nie tylko ślubami się zakonnymi obowiązał Bogu, ale po innych stopniach i święcenia diakońskie przyjął. Polacy zaś przez błąd swój i złą wolą osieroceni bez króla, gdy już prawie tonęli w nieszczęściach, za radą ludzi sumiennych i mądrych, osobliwie duchownych i ojców, którzy sądzili, że za to tak wielorakie karania przyszły na ten naród, iż prawdziwego pana i dziedzica swego wygnali. To przedsięwzięli, aby wszędzie szukali wygnanego króla, a jego na tronie ojców swoich osadzili. Wybrani zatem posłowie najprzód w Niemczech pytali się o Ryksie królowej, którą w Brunszwiku znalazłszy powitali, a opowiedziawszy wszystkie nieszczęścia Polski, o których i ona z daleka słyszała, prosili jej usilnie, aby ich rzetelnie nauczyła o tem, gdzieżby jej syn Kazimierz miał się znajdować. Ryksa, mając użalenie nad tak opłakanym stanem całego narodu, wyjawiła im tajemnicę, mówiąc: jest ci żyw syn mój, ale w Kluniaku przyjął mnisi żywot pod regułą świętego Benedykta, przeto się darmo macie kłócić o niego, bowiem prawi, że on dla omylnego królestwa nie porzuci służby króla nad królami, do której się obowiązał i w niej bardzo sobie podoba. Nie ustraszyła ta odpowiedź posłów Polski, ale pożegnawszy królową i oddawszy jej znaczne upominki, zajechali do Kluniaku, gdzie pana swego w zakonnej kapie, śpiewającego chwałę boską w chórze, gdy ujrzeli, zaraz go poznali, obfitymi się łzami oblawszy, a wziąwszy od opata pozwolenie do mówienia z nim, serdecznie się z nim powitali, przepraszali pokornie za swój błąd i braci swoich i mówili do niego: Wszystkich biskupów, senatorów i rycerstwa całego imieniem przychodzimy do Ciebie, Pana i dobrodzieja naszego, i prosimy, abyś miał użalenie nad ojczyzną naszą rozerwaną, spustoszoną, a przyjąwszy królewskie berło, chciał te ruiny podźwignąć. Ty jeden jesteś, który nadzieje nasze możesz pocieszyć. Jeżeli nami wzgardzisz, do czyjejże udamy się opieki? Jeśli nas odrzucisz, kto nas poratuje? Widząc te i słysząc Kazimierz, choć wrodzony w nim afekt nieco przemagał, jednak stan teraźniejszy i uczynione Bogu śluby, mając na uwadze, nie pojmował się sam i prawie nie wiedział, co im ma dać za odpowiedź. To tylko im nadmienił, że już nie ma nad sobą żadnego prawa, ale opat jego. Posłowie zatem, nieco odetchnąwszy z drogi, opatowi wielkie podarunki ofiarowali, żebrali przez Boga, aby się zlitował nad nieszczęśliwym ze wszech miar ich narodem i dał im skuteczną radę. Opat, człowiek mądry i ducha boskiego pełny, wezwawszy ducha Przenajświętszego, uczyniwszy radę z swemi ojcami, pocieszył ich nieco mówiąc: sprawiedliwe politowanie nad zgubą narodu waszego skłania mnie do tego, abym tej perły drogiej, którą mam w domu, postradał. Na wydźwignięcie Polski z niebezpiecznych toni ustąpił wam dziedzica waszego. Ale ponieważ i ślubem zakonnym, i święceniem diakońskim obowiązał się Bogu, przechodzi to moją władzę, abym go od tego rozwiązał. Do wyższej to władzy należy, to jest stolicy apostolskiej i do najwyższego namiestnika Chrystusowego, papieża, który jeśli to osądzi za rzecz godziwą, ja wam nie odmówię Kazimierza. Więc tę odpowiedź wziąwszy posłowie, choć nie byli zupełnie pocieszeni, jednak pożegnawszy opata, puścili się do Rzymu. I gdy tam przybyli, uprosili sobie u Benedykta dziewiątego papieża audiencję, na której po ucałowaniu nóg Ojca Świętego przedkładali obszernie opłakany stan Królestwa Polskiego. To przydając, że nie znajdują do wybrnienia innego środka, tylko ten jeden, aby ten dziedziczny pan na tron usiadł. Inaczej albo z niewolą pogańskich narodów zewsząd na nich bijących dostaną się, albo do odstąpienia wiary przyciśnieni będą. Na ostatek z płaczem i łzami rzekli: Od Ciebie, Ojcze, naszej całego królestwa zbawienie i całość zawisła. Wysłuchawszy Ojciec Święty posłów polskich, uważając nadto, jako byli długą podróżą znużeni, widząc ich smutne postawy, suknie nawet wytarte i prochem zakurzone, bo ani się golili, ani sukien odmieniali, poruszony był uprzejmym politowaniem. Ale że ich prośba była o rzecz wielką i wcale niezwyczajną, często o tym miewał rady z kardynałami i innymi równie pobożnymi, jako i mądrymi ludźmi. Aż na ostatek za boskim natchnieniem nakłonił się na to, że Kazimierza władzą apostolską rozwiązał od ślubów uczynionych Bogu w zakonie i przy święcaniu. Pozwolił, aby do rządów królestwa wystąpił z Kluniaku A że na nim piastowska linia monarchów polskich schodziła, dyspensował, aby mógł pojąć żonę. A że tak wielką łaskę Polakom Ojciec Święty pozwolił, niejaką pokutę im naznaczył. Pierwszą, aby każdy szlachcic od głowy swojej corocznie grosz jeden płacił stolicy apostolskiej, a ten pobór nazwany był Święto Pietrze, który chętnie przez wiele wieków płacono, póki herezja nie przywróciła umysłów staropolskich. Drugą, aby Polacy nie zapuszczone zwyczajem grubych narodów włosy nosili, ale podstrzyżone na kształt kleryków albo zakonników. Trzeba, aby w wielkiej uroczystości Chrystusa Pana i Przenajświętszej Matki Jego stułę białą sukienną brali na kształt diakonów. A to dla wiecznej pamiątki, że mieli króla mnicha i diakona. Co gdy polscy posłowie przyjęli całego narodu swego imieniem, podpisali, odebrali od Ojca Świętego na drogę błogosławieństwo i listy, w których opatowi Kluniaku przykazano, aby Polakom oddał Kazimierza, arcybiskupowi zaś gnieźnieńskiemu, aby onegoż na króla koronował. To wszystko otrzymawszy w Rzymie, spieszno jechali posłowie polscy do Kluniaka, gdzie powitawszy opata i Kazimierza, nacierali na to, aby jak najprędzej z nimi jechał. Ze łzami i wielką sumienia trwogą przyjął to Kazimierz. Lecz gdy mu opat wszelką bojaźń z serca wybił, na pożegnaniu z całym zgromadzeniem miał do nich mowę, która wszystkich do łez i żalu poruszyła. Dziękował braciom wszystkim za tę miłość, którą mu przez lat pięć w klasztorze świadczyli, za nauki zbawienne, które mu do serca podali, a po wzajemnym ucałowaniu, wziąwszy na się świecki ubiór, od nich odjechał. W drodze będąc, nawiedzili zostającą w klasztorze selewoldzkim matkę swoją Ryksę, królową, która przez miłość swą ku synowi, a przez niechęć ku narodowi polskiemu radziła, aby raczej w Niemczech został, gdzie mógł mieć od brata jej Henryka cesarza wielkie nadane majętności i w nich żyć z honorem i dostatkiem. Ale te płonne nadzieje nie wzruszyły bynajmniej Kazimierza, który upatrywał w tym większą swoją sławę, gdyby królestwo zniszczone restaurował i strapiony naród obecnością swoją pocieszył, co i posłowie mocno utwierdzali. Za czym Ryksa, nie mogąc niczego dokazać, ustąpiła zdania swego, a błogosławiąc Kazimierzowi, oddała mu znaczną część klejnotów i skarbów z Polski zabranych, bo inne obróciła na fundację dwóch klasztorów w Niemczech. Nadto dla honoru jego przydała mu na drogę wielu kawalerów niemieckich. Z tą tedy asystencją jechał Kazimierz do Henryka cesarza, który go bardzo mile przyjął jako siostrzeńca swego, a że w jego skarbcu Ryksa złożyła korony polskie, oddał mu je z ochotą.
Gdy się do Polski zbliżał Kazimierz, zajechali mu drogę biskupi, panowie i rycerstwo polskie w liczbie wielkiej i niezmierną radością witali pana i dziedzica swego, poprzysięgając, że zapomnieli wszystkich uraz, które mieli do matki jego i prosząc, aby też on darował im tak wielkie krzywdy swoje, co uprzejmie obiecał. W Gnieźnie od Stefana arcybiskupa z wielkimi okrzykami koronowany był Kazimierz, albowiem jego przybycie do Polski otarło łzy z oczu wszystkich poddanych. Wnet potem radzono królowi, aby pojął żonę i życzono dla wielkich przyczyn, aby się starał o siostrę rodzoną Jarosława księcia ruskiego imieniem Maria, nie tylko pięknej urody, ale z wybornych cnót zaleconą. Jakoż bez wszelkich trudności zaszło to małżeństwo między Kazimierzem i Maryją, która gdy w Polsce będąc przypatrzyła się obrzędom Kościoła Rzymskiego, bardzo poczęła wątpić o chrzcie swoim, uważając zbytnią prostotę na ten czas w duchowieństwie greckiem, dlaczego poprosiła, aby ją na nowo ochrzczono, co i uczyniono pod kondycją. Przy tym zaś chrzcie odmieniła imię Maryi, bo tego najświętszego imienia Matki Boskiej nigdy Polacy nie pozwalali dawać niewiastom. Aż do naszego wieku dopiero teraz nasze harde niewiasty to najdostojniejsze imię sobie przybierać śmieją, które niech nie sądzą, jeżeli cnotliwem życiem tak godnemu imieniu cześć powinną czynią. Pomieniona tedy Maryja zwana była Dobrogniewa, która wkrótce potem była w Gnieźnie koronowana. I pokazał Bóg jawnie, iż tak dyspensa papieska z Kazimierzem, jako i postanowienie jego z Dobrogniewą było z Boga, gdyż czterech synów królowi, mężowi swemu, swego czasu powiła. Za pierwszy cel spraw swoich wziął sobie Kazimierz oswobodzenie królestwa, tak od obcych, jako i domowych tyranów. Najcięższy zaś był Masław Podczaszy, u ojca jego, który gdy wszystkie prowincje z ochotą i radością wielką uznały Kazimierza za pana, on, podburzywszy Mazowsze całe, spiknąwszy się z Pomorczykami i Prusakami na ten czas poganami, jawnie mu rebelizował i Polskę pustoszył. A choć go na początku mocno poraził, jednak on powtórę z pochańcy śmiał natrzeć na Kazimierza, który nie mając równych mu sił, bardzo sobą począł trwożyć. Ale do Pana Boga całym sercem mu udając się, był od niego pocieszony. Albowiem śpiącemu pokazał się anioł pański, mówiąc: powstań, powstań, a wyrzuciwszy z serca bojaźń, natrzyj na nieprzyjaciół mężnie, będziesz miał bowiem z nieba pomoc i wielki z niego tryumf odniesiesz. Obudzony i utwierdzony niebieskim objawieniem Kazimierz, gdyż toż samo oznajmił szczupłemu wojsku swemu, tak ich serca do bitwy zapalił, że nie bawiąc uderzyli na Masława tym bezpieczniej i mężniej, potykając się, gdy widzieli na powietrzu kawalera w białych szatach, na koniu białym, chorągwią w ręku białą, który przywodził i animował Polaków. I sam też Kazimierz nie tylko wodza urząd, ale i mężnego rycerza sprawując, Wszędzie gromił nieprzyjaciela. Zaczem do szczętu prawie zniesiony Masław z pochańcami, których piętnaście tysięcy trupem padło, dwa tysiące w niewolę się dostało, z małą garścią do Prus uciekł sromotnie. Lecz nie tu był koniec jego sromoty, albowiem Prusacy, żałując swojej straty, szalonego i hardego Masława najprzód związali, potem okrutnie się nad nim pastwili, a na koniec skatowanego na wysokiej szubienicy obwiesili. To Kazimierza zwycięstwo nad domowym tyranem postrach wielki na obcych puściło, osobliwie na Bretysława, książęcia czeskiego, który przez cały czas niebytności Kazimierza niesłychane szkody i okrucieństwa w Polsce czynił. Usłyszawszy bowiem o takich zwycięstwach Kazimierza, wyniósł się z całej Polski. A tak całemu królestwu wrócił się pożądany pokój, jedność między ludem, miłość ku swemu królowi, którego słusznie zbawicielem swoim nazwali. Pan zaś pobożny, opływając w pokoju sprawiedliwie i łaskawie rządził poddanymi swemi. Mając w mocnej uwadze Kazimierz, jakogo Bóg wraz i z ludem pobłogosławił, przemyśliwał o zawdzięczeniu dobrodziejstw jego, więc, aby coraz pomnażała się większa chwała najświętszego imienia Pana zastępów, posłał do ulubionego sobie kluniackiego klasztoru, wzywając stamtąd do Polski świątobliwych zakonników, co chętnie dla tego Pana, a swego niegdyś brata uczyniono, i posłano dwunastu starszym nad niemi, a bardzo Kazimierzowi miłym Aaronem, których on z wielką czcią i nabożeństwem przyjął jako aniołów boskich i na górze Tyniec nazwanej, o milę od Krakowa osadził, w zamku niegdyś Walcera z Tyńca. Tam zaś wspaniały kościół pod tytułem świętego Piotra Apostoła, także i klasztor im wystawił, nadawszy sto wsi do niego. Nie miał pobożny król dosyć na jednym klasztorze. Fundował i drugi, tymże zakonnikom świętego Benedykta w Śląsku, na miejscu Lube nazwanym, któremu dziewięćdziesiąt dziewięć wsi nadał. Chciał bowiem, aby dla większej chwały boskiej liczne zgromadzenia sług boskich w tych klasztorach mieszkały, a nie tylko dla siebie, ale też dla ubogich i pielgrzymów. Według reguły świętego Benedykta wszelki dostatek miały. Słysząc papież, który był na ten czas tak o zwycięstwach Kazimierza, jako i o pobożnych uczynkach jego, wysłał do niego osobnego legata swego, który mu i zwycięstw winszował i wyraził, jako Ojciec Święty cieszył się i z tego, że go od ślubów zakonnych rozwiązał, gdyż przez to cały naród polski i wybawiony jest i pocieszony. Tenże papieski poseł przypominał Kazimierzowi obietnicę uczynioną od posłów niegdyś polskich, o oddawaniu stolicy apostolskiej jednego grosza od każdej głowy, co pobożny król mile przyjął i złożywszy na to sejma, mocno to obwarował, aby tę daninę wiecznemi czasy oddawano z Polski i zaraz to za uniwersałami królewskimi pełnić zaczęto. A chociaż to częścią heretycka złość, częścią polityczna subtelność w niedawnych czasach przerwała, stolica jednak apostolska do tej daniny ma dotąd prawo pewne i niewzruszone. W dalszym czasie panowania swego Kazimierz Król jako monarcha żył poważnie według świata, a niemniej pobożnie według Boga. Był albowiem trzeźwy, powściągliwy, nabożny jako zakonnik jaki, bo tego ducha, którego nabrał z młodu w klasztorze, nigdy w sobie nie zgasił. We wszystkich sprawach swoich rządził się bojaźnią i miłością boską, a prostem sercem przed obliczem boskim postępował. Sprawiedliwości i pokoju nade wszystko przestrzegał, wdów i sierot mocnym był obrońcą, duchownego stanu czcicielem, kościołów szczodrobliwym fundatorem i dobrodziejem, zbójców i złodziejów sprawiedliwie srogim sędzią. A w tych i innych świętych uczynkach codziennie się pomnażając, w kwitnącym jeszcze wieku dopełnił miary naznaczonych sobie do wiecznej korony zasług. Albowiem w roku życia swego czterdziestym czwartym, panowania zaś osiemnastym, w Poznaniu śmiertelnie zachorował, gdzie wezwawszy biskupów i senatorów gorąco uczynił do nich kazanie, zalecając im jedność i sprawiedliwość. Polecał im oraz pierworodnego syna swego Bolesława, aby go na tronie osadzili i wiernie mu hołdowali. Przyjąwszy zaś z osobliwym nabożeństwem sakramenta święte, duszę swoją Bogu oddał. Zostawił po sobie synów czterech i córkę jedynę. Jako zaś z przywrócenia Kazimierza na królestwo cała Polska opływała w radościach, tak po śmierci chwalebnego oraz i świątobliwego króla powszechnych smutkach została. Ciało Kazimierza pogrzebione jest uczciwie w katedralnym kościele poznańskim i złożone przy dziada jego Bolesławie Chrobrym, gdzie czeka zmartwychwstania z innymi. Amen.